Siemanko koledzy, pierwsze wypuszczenie w tym roku. Jak widać, gołąbki na dachu już trochę powychodziły, niektóre na drzewie już. Pierwsze wyjście w tym roku. W dwudziestym piątym. Wstawiłem trochę gniazd dzisiaj, bo niektóre zaczęły budować już patyczki, znosić. O. Tutaj, o, patrzcie, pocztówki. One jako pierwsze. Tutaj już na gniazdko nagania ją. O, tutaj tiplerki żółte. Tutaj zamojskie na dachu. Sobie siedzą. No, tak to wszystko wygląda. Wszystko grucha, wszystko idzie w parę. Lepiej niż w gołębniku, bo jak były zamknięte, to nie chciały w ogóle w parę iść, a tak to proszę bardzo puszczone i jakie żywe się zrobiły. O, szarik biały tam tańczył. O, o, zobaczcie, o, o. Tutaj szarik. Nie chcę za bardzo podchodzić, żeby ich nie płoszyć, bo to... O, poszły. Tipler chyba, czy tam zamojski, zamojski. O, idzie, idzie, ale nisko one latają, bo zasiedziały się troszkę. Kawał czasu siedziały. O, gospodarz działek pojechał teraz. Mam nadzieję, że nie będzie przypału z gołębiami. Nie wiem, czy słychać go jak jedzie. Nie będę pokazywał, bo patrzył się tutaj, powiem wam, <laughs> na to moje statko. Ale powiem wam, że w porządku gość. Nowy gospodarz jest, ale problemów z nim nie mam, z gołębiami. O. Latają ptaszyńce. Taki inny odcinek trochę niż targ. Tam jeden widz mnie prosił, żebym nagrał trochę z hodowli, także nagrywam. Jak mówiłem, w gołębniku syf, więc nie pokazuję gołębnika za bardzo. Na razie. Biały szarik. Tutaj na drzewku siedzi część ptaszysk. I tak, tak to wygląda pierwsze wypuszczenie. Aj, czekajcie, bo trochę okno się zamknęło od tego wiatru. Mamy cieplutko, dwudziestego ósmego stycznia. Nigdy, nigdy tak wcześniej nie wstawiałem misek, ale w tym roku jakoś wyjątkowo. O, o, patrzcie, znowu coś biały. Dzisiaj w górze biały zamojski chodził ładny mi z godzinkę, ale później po dachach siadał. To chyba nawet ten jest, bo to świeży, świeżak tutaj jeszcze nie wypuszczany, bo... O, tam poszedł teraz. Ale przyjdzie, siadał po dachach, siadał po drzewach, ale, ale idzie z powrotem już tutaj, także tak to wygląda. O, wszystko do pary. Patrzcie, nawet samiczka tak grucho, gruchocze. O, nie widać teraz. O, o. To no, niby samiczka, bo to z jednego lęgu. Były dwa żółte tiplery. Jeden to na pewno samiec, a drugi to też trochę zachowuje się jak samczyk. O, patrzcie, biały znowu już w obroty poszedł. Tam mignął. Dobry, dobrego zamojskiego kupiłem. Białe zamojskie to zazwyczaj takie byle co się trafia, a ten to dobry. O, chciałem wam go pokazać, ale nie widać już go. Już chodzi gdzieś wysoko. No. Ten pocztowy, taki duży, co mam. Zaraz wam go pokażę. Niebieski, naklepiany. Jest w budzie, czy nie ma go? Jest tutaj. Nie ma go w budzie.
To właśnie wrócił od kolegi, bo mu go sprzedałem, a niestety wrócił. <laughs> Także mu-, musi na, na razie niestety siedzieć. Planuję w przyszłości tutaj zrobić na tej ścianie taką malutką budę. Taką, wiecie, wiszącą. Coś na wzórek miałem kiedyś pierwszy gołębnik, żeby tutaj trzymać pocztowe, bo lubię tą rasę, ale nie chcę wszystkiego naraz trzymać, bo to później się robi takie nie wiadomo co. O, mówiłem o tym pocztowym groch, grochu tym, o, właśnie tym bydlaku dużym. No i tak, już wgnałem trochę ptaków, stąd widzę. Po, powylatywały, powychodziły. O, tam teraz biały chyba. Chyba to on. No, tak zwiedza całą okolicę. A, biały. Jak przecinak idzie, jak pocztowy. No dobra, no krótki filmik, żegnam się z wami. Niedługo będę je łapał, karmił. Jak na pierwsze wyjście, to myślę, że wystarczy. Trzymajcie się do następnego, do następnych filmów. O, patrzcie, jeszcze poszedł tutaj. Wam pokażę. Właśnie ten byk pocztowy, jak ktoś go chce, to proszę go zabierać. Mi niepotrzebny na razie jest, a i tak pewnie, pewnie do mnie wróci, bo setkę zrobił, dziadek go puszczał. Także dla niego to nie ma raczej rzeczy niemożliwych. <laughs> No tutaj gołąbki w parę właśnie idą, patrzcie. Sobie gruchotają po dachu, łażą. Siedzą na drzewie troszkę, troszkę tak, troszkę tu, troszkę tam. Tiplerki latają, właśnie wylądowały. Tak to właśnie dzisiaj wszystko wygląda fajnie. No to już widzicie, murzyn na gniazdo idzie. Jakąś samiczkę musi, musi sobie przygruchać. I będzie dobrze. O, patrzcie, tutaj tipler do białego tańczy. I tak się kręci wszystko. Pierwsze wypuszczenie w tym roku. Uważam za udane. <laughs> Się zsunął. Zero strat. Wszystko siedzi to, co było wtedy. Wszystko fajnie. Podoba mi się. Łażą sobie. I tu, i tam. Także tak to właśnie wygląda. Idzie ten biały zamojski. O, patrzcie, chodzi. Teraz trochę niżej. Teraz w ogóle się zaczęły roz-, rozlatywać, jak chciałem pozamykać je. O, idzie tutaj przecinak mały. Dobry ptak będzie, samiczka, tylko nie chcę się z nikim sparzyć niestety. O, tam teraz poszła. Na razie trochę nisko, ale wcześniej górą chodziła, tu ten pocztowy byk. Tutaj ona, tutaj jeszcze jakiś jest zamojskich chyba, nie wiem. Tak to wygląda.